Cześć. Chciałem Wam zaprezentować najnowszy model od COBI, jaki nabyłem. Jest to Sherman M4 z kolekcji World of Tanks. W ostatnim czasie tak się złożyło, że COBI wypuściło aż 3 Shermany. Wypuściło nam właśnie ten model. Wypuściło nam jeszcze, no gdzieś tutaj nam jeszcze ten dwa inne, ten na rocznicę lądowania w Normandii, 75. Oraz Sherman Firefly z polskiej dywizji, tak, pancernej generała Maczka. Więc troszeczkę jesteśmy rozpieszczeni, jeśli chodzi o Shermany. Natomiast te wszystkie modele, z tego co przyglądałem się grafikom, oglądałem też film Kubikowskiego o tym Shermanie Firefly, one praktycznie się nie różnią zbytnio, jeśli chodzi o budowę, konstrukcję. Naprawdę tam są bardzo małe detale, które powodują, że te czołgi są inne. Więc wydaje mi się, że to jest naprawdę kwestia gustu, który czołg wybrać. Co mnie w tym modelu zaskoczyło, to to, że ta figurka, tego tak powiem szczerze, nie zobaczyłem na pudełku, ale jak się właśnie przyjrzymy, to ten pan, proszę, niech tu złapię ostrość, on ma taki właśnie piaskowy hełm, którego chyba jeszcze nie widziałem i ma oznaczenie kapitana. Także jest wielki plus, bo takiej figurki jeszcze nie widziałem, więc dla kolekcjonerów myślę, że fajna sprawa. Więc może przejdźmy teraz do samego modelu oraz może jeszcze wrócę do instrukcji, bo instrukcja oczywiście, budowa czołgu nie powoduje jakichś problemów, tak? Nie ma jakichś trudnych zadań, natomiast wychwyciłem jeden błąd. To jest drogie COBI punkt 42, tak? Tutaj chcecie płytkę, wyświetlona jest płytka na 6 studów, natomiast tu ewidentnie na rysunku jest użyta płytka na 7 studów. No i to taki mały, mały detal, który absolutnie nie przeszkadzał w budowaniu tego modelu. A model budowało się oczywiście bardzo fajnie, przyjemnie, zresztą jak wszystkie modele od COBI. I generalnie jestem bardzo zachwycony tym modelem, bo ten model po prostu jest świetnie spasowany. Jest, jeśli tu się dobrze przyjrzycie, bardzo dużo elementów. Ale generalnie ten tył, on jest oczywiście zrobiony na zawiasach, ale proszę zobaczyć, to jest po prostu idealny skosik. I po prostu kiedy to się budowało, to po prostu aż mi po prostu dech zapierało, po prostu tak mi się to podobało, to rozwiązanie i to, jak to wszystko było zrobione. Dobrze, więc ja może jeszcze szybko omówię parę rzeczy. Tak, generalnie myślę, że czołg jest fajnie odwzorowany.
I tu mi się wszystko bardzo podoba, nawet tutaj te włazy. Ma dwa otwierane włazy, pokażę, gdzie możemy, może z trudem to z trudem, ale jednak te minifigurki wejdą tutaj. Proszę poczekać. Tak, ta figurka wchodzi. Trochę z oporami, ale wchodzi. Myślę, że dla chcącego nic, nic trudnego. Zamknijmy te włazy. Tu jeszcze mam oczywiście u góry otwierany hełm. Przepraszam, właz. Gdzie też możemy wsadzić figurkę. Mamy oczywiście karabin maszynowy, który też trochę się rusza. Z tyłu z kolei mamy pokrywę silnika z samym silnikiem. Podoba mi się to rozwiązanie, że nie został użyty taki standardowy klocek imitujący silnik, tylko zostały użyte klocki, bo te właśnie jednosudowe klocki możemy użyć też na przykład jako do, widziałem, był używany jako granatniki w takich nowocześniejszych maszynach, nowocześniejszych pojazdach. Do modelu jeszcze jest dołączona taka kalkomania, która mi się oczywiście bardzo podoba i kilka z nich oczywiście użyję. Na przykład tak jak jest tutaj, to na pudełku, tak, tą gwiazdę z tyłu. Tak samo mogę przykleić ją tu przy silniku. Natomiast tu jest też fajnie pokazane, tak jak to wygląda na pudełku, że na przykład piersi w bastonu. Fajna sprawa. Natomiast nie jestem zwolennikiem tego naklejania, bo jeżeli ja ją nakleję tutaj w tym miejscu, tą kalkomanię, no to ona będzie nałożona, tak jak widać, na 10, może nawet na 12 klocków różnych, tak? Więc już nigdy więcej tego Shermana rozebrać nie będę mógł, tych klocków. Bez oczywiście zniszczenia kalkomanii. Więc tutaj akurat mi się to nie podoba. Będę musiał pomyśleć, w jakim innym miejscu to przykleić, a może na jakimś innym modelu użyć tych kalkomanii. Myślę, że one są całkiem, całkiem w porządku. Generalnie model oceniam bardzo fajnie, bo podoba mi się. Oczywiście mało może w nim takich detali na pierwszy rzut oka, ale to tylko zachęca do budowy. Natomiast co jest takie może, nie wiem, czy to będzie widoczne, chyba to COBI Klocki też na to zwraca uwagę. Proszę spójrzcie na to, mam nadzieję, że złapię ostrość.
Niektóre klocki właśnie zostawiają takie białe, kurczę, widzicie, nie mogę tego, takie białe wtryski. Oczywiście to jest bardzo proste do naprawienia, bo wystarczy je odwrócić w drugą stronę, tylko że na etapie budowania no nie spojrzałem na to po prostu. A jak się takich nazbiera punktów, to trochę to niezbyt estetycznie wygląda. Wielki plus jest jeszcze, podczas budowy zauważyłem, że niektóre z tych klocków można po prostu dosunąć do środka. O jeden stud. I tu można wsadzić, tak jak ten zaczep na łopatę, kolejne. I można poprzyczepiać kolejne rzeczy, czy to właśnie i przewody paliwowe, może worki z piaskiem, może inne narzędzia. Także tu wielkie pole do popisu. Ja jeszcze tak może przejdę, pokażę tego wcześniejszego Shermana, którego miałem zakupionego. I on, jak widać, jest ewidentnie... O tak, one teraz stoją koło siebie. On jest jakby ewidentnie większy. I tutaj, no, jedna taka mała uwaga, tak? No bo pewnie jest zachowana inna skala. I jeżeli by te czołgi umieszczać na jakiejś dioramie, czy w jakimś konwoju, który tworzymy, budujemy, no to te czołgi no jednak nie mogą stać koło siebie, bo wówczas ewidentnie no będzie widać to tak, że ten jest czołg, ten nowszy model jest po prostu mniejszy. Nie wiem, czy ten film to tak dobrze pokazuje, ale uwierzcie mi, on jest mniejszy. I teraz też widać to, tak, że ten starszy Sherman robi troszeczkę większe wrażenie, bo od razu ma różne nadruki, ma różne detale w postaci koła, przewód paliwowy, ma takie ładne włazy, tu mamy tylko nadruki. Oczywiście ten jednak wydaje mi się, że jest lepiej odwzorowany, więc jest moim zdaniem ciekawszy. Ale ten oczywiście też ma wiele zalet, bo miał właśnie te detale, miał te worki z piaskiem, był umieszczony na karabin. No tu tego jednak zabrakło. Musimy jednak te rzeczy jeszcze ponaklejać, pododawać, żebyśmy byli w 100% zachwyceni. Teraz widać, po prostu jest on ewidentnie większy. A to też jest taka ciekawostka, bo to oba były w Shermany M4. A proszę spojrzeć, że w tym starszym Shermanie ta lufka tego działa jest jakby krótsza. Ja może to pokażę. To jest ta lufa od tego nowego, a to jest lufa od tego starego. No nie? Ewidentnie krótsza. Dobra.
Odsunimy na bok tego Shermana. Tutaj lufę włożymy. Jeszcze tutaj chciałem pokazać tego dział samobieżny M3 Lee, bo jak wiadomo, oba te pojazdy używały tego samego podwozia, tak, konstrukcyjnego, od tego czołgu M3 Lee, który też swoją drogą jest u COBI do kupienia. I też to chyba na tym przykładzie na to lepiej widać, że ta maszyna, mimo że jest to samo podwozie, no jest jakoś bardzo duża, prawda? Nie sądzicie? No tak trochę przestawię. No nie? Jest jakby ewidentnie większy. Dobra. Może przesunę. Natomiast tak, chciałem powiedzieć o takich dwóch rzeczach, które mi się tutaj bardzo w tym modelu nie podobają. I myślę, że czy ja to dobrze pokażę. O, to są właśnie jakby, nie wiem, czy to będzie dobrze pokazane. Pokażę. O tu. Te szpary. Naprawdę, nie wiem, ale taki aż mocny prześwit. Nie wiem, z czego to wynika. To jest oczywiście bardzo proste do pokonania, tak, bo znaczy dodać jeszcze jedną płytkę. Natomiast teraz mam troszeczkę trudno mi jest tam dostać, więc tego nie mogłem zrobić tego na szybko. Ale mi się to trochę nie podoba, że jest tutaj taki prześwit. W starym Shermanie, proszę spojrzeć, tego nie było. Ale z kolei te osłona tych wałów no była bardzo z boku, a tutaj jest nachodzi na gąsienicę, co jest bardzo piękne. No to też były na przykład ruchome płotniki. Tutaj niestety mamy na sztywno. Ale cóż, każdy model jest inny. I to, co mi się chyba najbardziej nie podoba, no trochę przesunę tą wieżę, to tutaj taka dziura, wręcz szpara. Bardzo to mi się nie podoba. To może tak przesuwię, bo powiem wam, że kiedy to zbudowałem ten model, to ona mi się strasznie rzucała w oczy. Trochę przesunę wszystko. Ona strasznie mi się rzucała w oczy. I moim zdaniem to wygląda bardzo, bardzo słabo. Na tamtych modelach, jak patrzyłem, Sherman Firefly, tego chyba nie było. Natomiast tu, no bardzo mi się to nie podoba. Ale na szczęście można temu bardzo łatwo zaradzić. Ja już tak pokażę tak doraźnie takie moje szybkie rozwiązania. To wygląda w ten sposób, że możemy to zrobić. Mam nadzieję, że mi się to uda. Mam takie klocki w zapasie. Na przykład tak, właśnie wsadzimy Tak, wsadzimy takie po prostu płaskie płytki 3 na 4 i już jest moim zdaniem, mamy elegancko płasko, jeśli tak miało być, taki był zamysł twórcy. Lub wyjmijmy to. Jeszcze tu odleciało. Dobra. Lub tak, to jest ta płytka, która była w zestawie. Po prostu ją przesuwamy o jeden stóp do góry. Tak moim zdaniem powinno być. I tu mamy kilka możliwości. Na przykład daję taki klocek zwykły, zielony. I na przykład pierwsza opcja to taki zaczep z gąsienicą. Ciężko mi jedną ręką operować i trzymać aparat. No, powiedzmy, że mniej więcej widać, o co mi chodzi, że możemy zrobić to w ten sposób, zabudować lub po prostu to wyjąć, to docisnąć, na przykład wsadzić jeden groszek z mydłem i na przykład, nie wiem, worek z piaskiem. Już moim zdaniem no, nie ma tej szpary tutaj i wygląda to o wiele lepiej. Już mnie tak nie razi w oczy. Kolejną rzeczą, tak, oczywiście możemy przypiąć karabin, no tylko tu mamy takie dwa wolne miejsca, ale czemu by nie? W tamtym modelu był, tutaj nie ma. I to mnie dziwi, tak, bo proszę się spójrzcie, w starszym modelu przy armacie mamy karabin. Tutaj no nie dostaliśmy. I ja coś takiego akurat miałem gdzieś w poprzednich, gdzieś się zawieruszył, czy to była część zapasowa i oj, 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 oj. Poczekajcie. O. No, może nic słabo docisnąłem, ale można oczywiście ten karabin tutaj wsadzić. I moim zdaniem wygląda to dużo, dużo lepiej. Jeszcze dodam, że zostały nam takie części zapasowe. No, tych ogni gąsienic były dwie sztuki. Jeszcze światełko. To jest dosyć cenny klocek.
Tak, no i tu mamy Shermana M4. Ja jeszcze dodam, że bardzo łatwo możemy przecież z niego zrobić tego Shermana Firefly. Ja akurat tutaj no, nie mam przy sobie modelu, mam tylko jeszcze Panterę, ale myślę, że to działo to też była przecież 75. Wyjmijmy. Myślę, że gdyby tak włożyć ją tu do tego Shermana, oczywiście to biały kolor nie pasuje, ale myślę, że jeśli chodzi na długość, to jest to tak jak ten Sherman Firefly z tego drugiego zestawu polskiego. No dobra, ja kończę. Dzięki, jeśli ktoś to obejrzał, to oczywiście za komentarze serdecznie dziękuję, zapraszam do komentowania. A zestaw oczywiście polecam. Dobra, cześć.